Cześć, witam serdecznie, z tej strony Naklejkowicz i to jest dawno niewidziany album online Panini, którego nie nagrywałem, bo jakoś tak zszedł na drugi plan, gdy zacząłem zbierać ten papierowy album. W papierowym albumie w ostatnim czasie też dawno nie było odcinka, dlatego że ogólnie w ostatnim tygodniu miałem mało czasu, ale postaram się to nadrobić w przyszłym tygodniu. A dzieje się tam sporo, ale nie będę tutaj opowiadał o albumie papierowym, bo to jest odcinek o tym wirtualnym. Zacznijmy od tego, że grupa kolekcjonerów. Grupa kolekcjonerów wygląda u mnie tak i często piszecie, że chcielibyście do niej należeć w komentarzach albo coś takiego i wszystko byłoby spoko, gdyby to w jakiś sposób ode mnie zależało, bo ja nie mam zamiaru wyrzucać tych ludzi po to, żeby ktoś, ktoś inny mógł dojść. A tutaj jest takie ograniczenie, że chyba więcej być nie może, wydaje mi się. No chyba, że może być, to napiszcie, jak mam to zrobić, to będę was po prostu dodawał, bo wydaje mi się, że no to jest na ten moment pełny ten zespół i ja nic, nic tutaj na to nie poradzę. Um, Okej, jak widzicie, zbieranie albumu idzie mi całkiem nieźle, może tam zauważyliście, to osiemdziesiąt dwa procent, to taki szybki update. E, trochę tych naklejek tutaj przybyło, bo ja cały czas sobie te paczki otwieram. O, proszę, mam już na przykład całą Albanię, mam już całą Szwajcarię, sporo się też wymieniam i staram się na bieżąco to pilotować, niedużo mi brakuje w Anglii. No ogólnie ten album e, dość fajnie mi się zapełnia i jestem już bliski końca i za niedługo właściwie te openingi teraz. Mm, nie wiem, czy ma, ma większy sens nagrywanie jakiejś dużej ilości odcinków, bo właściwie to się wszystko opiera na tym, że dochodzą mi tylko i wyłącznie powtórki, a mało która naklejka w openingu tak naprawdę trafia do albumu. Jeśli chodzi o te naklejki Coca-Coli, to też mam już tutaj wszystkie. No, to chyba jakiś challenge mogę z tego tytułu sobie aktywnić i może dostanę jakąś paczkę w ogóle. Spróbujmy. Chyba wyzwanie zakończone i dostałem dwa nowe opakowania. Nice. Eee, trzy wyzwania już udało mi się zakończyć. Super. Tutaj widzicie wyzwania, które mam zakończone. Nie jest źle, jeśli chodzi o kapitanów drużyn, nie jest źle, jeśli chodzi o wymianę naklejek. Nie jest źle, jeśli chodzi o postęp albumu też. Eee, Okej. Mm, idąc dalej. Eee, no, to co? Mamy sześć paczek, więc wszystkich i tak nie otworzę. Właśnie już dziewięćdziesiąt trzy tutaj powtórki, ale otworzymy te pięć, tak na szybko. Pierwsza. I w pierwszej paczce nie jest źle. Mamy Kamila Grosickiego, mamy, którego już mam, ale mamy też Milika, którego jeszcze nie mam. Okej. Eee, jedziemy z drugą. Zaczyna dochodzić takie jakieś naklejki, któreś tam gdzieś chyba z tyłu albumu wkleja. Jordan Henderson, ale tutaj doszedł jeden z Rosjan. Więc też nie jest źle. To tak średnio właśnie na, jedno, na jedną paczkę dochodzi mi już teraz yy, jedna naklejka.
Nie wiem do końca, co się robi z tymi naklejkami. No okej. Mm. No i tutaj też jakby ten trend jest kontynuowany. Trzecia paczka. Tutaj w ogóle same powtórki poza Neuerem. Eee. I kolejna paczka. A tutaj za to dwóch nam dochodzi gości. Chyba więcej paczek nie mogę już otworzyć, tak za cztery godziny dopiero. No to zobaczmy, co nam tutaj wpadło. A widzicie, wpadają te naklejki jednak. Gdzie je można... Aha, tutaj się je przykleja. Faktycznie, już głupi nawet mam trochę tych naklejek. Mam tutaj Christiana Bale'a. Mm, mam Gerarda Piqué. No nazwa, powiedziałbym, że to jest taka jedenastka gwiazd chyba, mm, jeśli chodzi o mm, to euro. Neuer, Keane, Lewandowski, Czech. Nie, to nie jest jedenastka gwiazd, ich tutaj jest um, czterech, sześciu, ich tutaj jest ośmiu. Nie do końca wiem, o co tutaj chodzi, ale po tym openingu istnieje duża szansa, że będę miał już właściwie wszystkich poza Alabą. Nie, wszystkich. Właśnie, właśnie uzbierałem całą stronę. Brawo ja. Super. Tak wygląda fajerwerk, jak uzbierasz sobie całą stronę i skompletujesz całą drużynę. I pod tym względem jest to bardzo pozytywny opening. Dochodzi nam też ktoś na pewno do Rosji. I to jest Szatow. Dochodzi nam ktoś do Walii. I to jest Chris Gunter. Zostało już niewiele, jeśli chodzi o Walię. Dochodzi ktoś do Słowacji. Ostatnio miałem mało Słowaków, ale powymieniałem się tak, żeby mi przybyło i teraz już nagle zapełnili się Słowacy, a jeszcze teraz Huboszczan mi doszedł, już tylko Wladimir Weiss został. Jeśli chodzi o Polskę, no tutaj tak nie najgorzej, nie najlepiej. E, trochę naszych już mamy, ale wielu jeszcze nie mamy. No to Arkadiusz Milik dzisiaj dochodzi. Zostały Piszczek, Pazdan i Rybus, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Portugalia, mm, Danilo Pereira. No i tyle. Reszta to są powtórki. No i tak wyglądają moje openingi teraz. Dużo zamieszania, właściwie album się nieznacznie wypełnia, ale jest tak dlatego, że ten album jest już mocno wypełniony. Ja to zawsze sprawdzam sobie w grupie kolekcjonerów i mam osiemdziesiąt dwa procent wypełniony album. Um, Okej. No to teraz tak. Um, te naklejki wszystkie trzeba sobie poprzesuwać na stos powtórek. Może jest jakiś szybszy sposób, żeby to robić, ale jakoś nie udało mi się go do tej pory odkryć, więc robię to the old fashioned way. Tych powtórek mam już na stosie, chyba ze ponad sto będzie, no sto osiem. No i teraz trzeba coś wymienić. Ja mam taką taktykę, że teraz widzę, że jeśli chodzi o wymiany, dość dobrze schodzą piłkarze, którzy są gwiazdami, czyli na przykład Marco Reusa będzie jest łatwiej wymienić niż jakiegoś tam no-name'a z, Alba- z Albanii. A ja tutaj, jeśli chodzi o wymianę, no przydałby mi się właśnie na przykład Michał Pazdan, więc spróbuję wymienić Reusa na Pazdana i skompletować całą reprezentację Polski. Kogo tutaj jeszcze mam z takich gwiazd? Ricardo Quaresma, no nie wiem, czy to jest do końca gwiazda. Oczywiście Węgrów na przykład nie wymieniam, bo to chyba słabo.
Nie mam też Szwecji. We Włoszech Marchisio, no czy ja wiem, Belgia, nie do końca. Kovacic, Corluka, a może w Hiszpanii jest Sergio Ramos i takiego Sergio będzie pewnie też nie trudno wymienić na Maćka Rybusa na przykład. Także w tej, w tej wymianie koncentrujemy się na Polakach. Spróbujemy jeszcze raz Sergio Ramosa, tego drugiego, wymienić na y, Łukasza Piszczka. I w ten sposób może uda się całą Polskę zebrać. No i tak to wygląda, to jest, tak to wygląda. Myślę, że następny odcinek nagram jak... Nie wiem, czy będę jakiś odcinek po drodze jeszcze nagrywał. No chyba następny już nagram, jak triumfalnie uda mi się zebrać cały ten album. Bo powiem szczerze, że nie wiem, czy to jest ciekawe, takie kolejne otwieranie po pięć paczek. Tak jak mówię. Ja wolę, wolę ten papierowy jednak album, a to, że mam bardzo mocno uzbierany już ten, to tylko dla Was dobra nowina, bo to oznacza, że jeszcze więcej kodów, które znajduję w paczkach Panini, będzie trafiało do Was, żebyście mogli sobie swoje wirtualne albumy oglądać, ale żeby te kody zdobywać, no to musicie oczywiście śledzić też odcinki papierowego albumu, bo tam trafiam kody otwierając paczki, no i tak się, tak, tak się to kręci wszystko. Także to jest mój wirtualny album na ten moment. Mam nadzieję, że nagram jeszcze jeden odcinek, jak ten album już uda mi się uzbierać w całości, co jest możliwe, bo nawet w grupie kolekcjonerów mam taką osobę, Patka siedem jeden dziewięć dwa osiem, sto procent uzbierania albumu. Gratulacje. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami i kończę ten opening. Do usłyszenia, cześć.